Z nami dzisiaj jest.
Sebastian Decowski, miło mi.
Powiedz, już chyba troszeczkę rąbka tajemnicy możesz zdradzić, że będziesz na kolejnych walkach. Powiedz coś więcej na ten temat.
Tak, a więc przyjeżdżam tutaj z Rzeszowa, jestem nowym nabytkiem organizacji FEN. Zadebiutuję już na kolejnej gali, czyli na wakacyjnej gali w Ostródzie. Będę miał przyjemność stoczenia walki z Adrianem Błońskim, więc czeka nas tak naprawdę ciekawy pojedynek. Obaj jesteśmy doświadczonymi zawodnikami. Nastawiam się na bardzo ciężką walkę, ale na pewno fajerwerek nie zabraknie, więc już nie mogę się doczekać.
A powiedz, kiedy spotkałeś swojego przeciwnika, czy z nim walczyłeś wcześniej, czy jakoś może trenowałeś z nim wcześniej? Powiedz, takie rzeczy zapytam.
Nie, do tej pory tylko, że tak naprawdę oglądałem tylko Adriana właśnie na galach FEN. Co mogę o nim powiedzieć? Jest bardzo dobrym fizycznym zawodnikiem, też ma na bardzo wysokim poziomie parter, ale sprawdzimy swoje umiejętności, niech tak naprawdę wygra lepszy, kto będzie lepszy tego dnia i sprawdzimy tak naprawdę swoje umiejętności w klatce.
Powiedz mi, na co dzień w jakim klubie trenujesz, kto jest twoim trenerem?
Na co dzień trenuję w klubie Universal Fight Team w Rzeszowie. Moim trenerem jest między innymi za stójkę jest odpowiedzialny Tomek Konieczny, który katuje mnie każdego dnia
To dobrze.
pod kątem stójki. Za moje przygotowanie parterowo, zapaśnicze jest odpowiedzialny Grzegorz Gajur. No kod, jeśli chodzi o tą płaszczyznę, fenomenalnie. Gdy myślę, że mam dobry parter i robię z nim rundki, to zdecydowanie nie mam szans, więc chylę czoła. No i oczywiście za moją dietę jest odpowiedzialny Kuba Hanulak, więc zawsze wszystko to spinamy, no i później daję efekt to wszystko na walce.
W takim razie do zobaczenia na gali w Ostródzie.
Do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.